Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, kurwa, w odcinku, w którym będziemy mieli super bohatera, który napierdala ludzi. Co to było? Paralizator i gaz pieprzowy i umie 2 tygodnie karate już trenuje, nie? Więc przekot totalny to będzie. A to jest mój wąż, a to jestem ja. Zapraszam do oglądania.
Bo jest taka sprawa. Bo ja jestem superbohaterem.
Wyobraźcie sobie, że wasz kolega Hieronim z klasy do was przychodzi i mówi: słuchaj, jestem super bohaterem. Naprawdę. Uratowałem psa sąsiadki wczoraj, na drzewie wisiał.
Że co? Możesz mi go odprowadzić?
Muszę załatwić jedną sprawę.
Muszę ratować znowu psa sąsiadki, zobacz, wisi na drzewie.
Co załatwić?
Ktoś mi musi dać wreszcie nauczkę.
16-letni uczeń liceum Karol Brylak niedawno stracił ojca w wypadku.
Więc już obowiązkowo musi zostać super bohaterem jak każdy. Kurwa, ja nie zostałem.
Od tego czasu chłopiec zamknął się w sobie i uciekł w świat
Zamknął to się co najwyżej w pokoju, kurwa, z gazetką jakąś dziwną.
filmów i komiksów o superbohaterach. Obraz
Właśnie z taką gazetką.
15 lat, prawie 17. Czy nie sądzisz, że czas...
Na co? Na co niby jest czas, co?
Twoi koledzy spotykają się z dziewczynami, chodzą na imprezy, do kina.
I co? Mam być taki jak inni?
No nie, nie możesz być taki jak inni. Możesz wziąć sobie kolegę i pójść z nim do kina. Po chuj ci kobieta.
Tego nie powiedziałam. Ale martwię się, z nikim nie rozmawiasz. Całymi dniami tylko czytasz te komiksy.
A może powinna się cieszyć, że mam jakieś hobby, no nie? A nie upijam się i nie jaram fajek.
Cieszę się, naprawdę się cieszę. Ale od kiedy taty z nami nie ma, zmieniłeś się.
Wiesz co? Nie wiem, o co ci chodzi w tej chwili.
Wiesz co, mamo? Nie wiem, o co ci chodzi w tej chwili.
Proszę cię, w końcu porozmawiajmy o tym, co się stało.
Tata nie żyje. Temat skończony. Sorka, nie mam ochoty na ten temat rozmawiać.
Tata nie żyje.
Może lepiej otworzę. Pół roku temu zginął mój mąż w wypadku samochodowym.
O, hej. Dzień dobry. Mogłabym pożyczyć mąkę?
Mogłabym pożyczyć mąkę. Nie, nie mam mąki w domu, nie piekę ciasta.
Oczywiście, proszę, wejdź Natalia. Wejdź, poczekaj chwilę, zaraz ci przyniosę.
Dobrze. Cześć,
Wziął sobie... Gdzie mam tam telefon? Wziął telefon. Ulizał włoski. O! Jednak nie chłopak, ale dziewczynka będzie.
sąsiad.
O, siemka, co tam?
A nic, mogę przyszłam pożyczyć.
Karol, a może Natalia poszłaby z tobą na półmetek?
Bardzo chętnie.
Ja jeszcze nie wiem, czy będę szedł.
Ale co masz niby lepszego do roboty?
No jak to co? Będę komiksy czytał. Co...
Pójdziecie razem, potańczycie. Przecież taka impreza jest tylko raz w życiu.
No, zastanowię się.
Jak chcesz. Dziękuję bardzo i do widzenia.
Proszę bardzo, Natalia. Pozdrawiam, pa.
No i wzięła mąkę i sobie poszła.
Co to miało być? Co?
Jak to, co to miało być, kurwa? No mąkę przyszła pożyczyć, o chuj ci chodzi, czego się prujesz, ciasto idzie piec, a ty tylko komiksy czytasz, zero hobby, zainteresowań, whatever.
Ale o co ci chodzi?
Dzisiaj przyszedłem na idiotę.
Bo zapytałam, czy pójdzie z tobą na półmetek?
Tak, będzie teraz myślała, że jestem jakimś maminsynkiem.
Ej, ty mami dziękiem.
Nie motą.
Słuchaj, Karol, jeśli dalej będziesz czytał te komiksy, na pewno będziesz
To ci je kurwa spalę.
niemotą.
Wiesz co?
Robiłam wszystko, żeby zachęcić syna do większej aktywności. Dlatego zaproponowałam, żeby poszedł
Aktywności seksualnej chyba.
z Natalią na półmetek.
Tak, wiem, to było złe. Ale nie mogłem się powstrzymać.
Kilka godzin później po lekcjach Karol wracał do domu.
I teraz on w tej chwili odkryje swoje powołanie, swoje super ja. Kurwa, kabel mi przeszkodził, swoje super ja. Że jest super bohaterem, albo nie super bohaterem.
Nieoczekiwanie stał się świadkiem niepokojącej sceny.
Zostawcie go!
Kurwa, chłop pewnie kogoś pobiją. Gwałcą, whatever, dobra, nie śmieję. Kogoś pobiją, on tam podleci, w ogóle jakieś auto stoi i zadzwoni na 112, uratuje życie, on będzie do końca życia mówił, że jest bohaterem, <laughs> kurwa, nie?
Małolat, co to za pedalski plecak?
Zostawcie go! Czego
Ściągaj!
Masz pedalski plecak! O kurwa.
chcecie? To zwykły plecak!
To zwykły plecak, nie pedalski. Ja mam pedalską torebkę, zobacz, o co ci chodzi. Kolego, pomóż!
Karol, pomóż nam! Zostawcie go!
O, i będzie już wpierdol, ma przejebane.
Co jest, lamusie, zgubiłeś się? Sprawdź, czy nie ma gdzie indziej. Już, powijaj stąd, nara.
Gdzie on kurwa pobiegł? Gdzie on kurwa pobiegł? Przed chwilą kolegę bił. A tam w ogóle jakiś chłop stoi przy aucie. O, coś się pierdala w ogóle.
Chodź, okej? Aż coś się stało w ten nos? Masz zakrwawiony? Coś cię boli jeszcze?
Kurwa, niebezpiecznie wam powiem. Pedalskie plecaki od dzisiaj są czarne, nie? A pewnie połowa tych debili była też ubrana na czarno.
Masz zakrwawiony nos, trzeba coś z tym zrobić. Chodź.
Hej, hej, wszystko
No, na przykład zadzwonić na karetkę jest. Telefon się klika. I halo.
nic wam się nie stało?
Karol, dlaczego nam nie pomogłeś?
To
No właśnie, miałeś być super bohaterem.
nie tak, ja bardzo chciałem, ale no.
No ale zrobił mi... I mnie wyjebało do tyłu i uciekłem.
Po prostu przyznaj się, że spękałeś.
To nie tak, ja wcale nie spękałem.
Okej, jak tam chcesz.
Minęły 2 tygodnie. Karol zapisał się na treningi karate.
O kurwa, Kurwa, tak będzie, <laughs> kurwa, zaraz, nie? Najebę tamtych, złapię ich i połamię im karki. Bo chodzą w pedalskich bluzach zielonych.
Był mocno zdeterminowany, żeby nauczyć się walczyć.
Uuu, reklama Biedronki.
Większość czasu spędzał w klubie sportowym.
2 tygodnie spędził w klubie sportowym i on już ma na pewno czarny pas.
Hej, jak ci poszło?
No zajebiście, mamo, założyłem balachę swojemu nauczycielowi, w ogóle to kurwa, a trener powiedział, że zaraz dostanę czarny pas.
Super.
Może pokażesz mi
Kurwa, jaki on w ogóle podekscytowany wrócił, nie? Super, mamo, super. Idę czytać komiks, o.
jakieś nowe techniki?
Weź mnie, zostaw.
Może matka go znokautuje.
Zmęczony jestem. Idę wziąć
Kurwa, jak ja wracałem z treningów MMA, to ja kurwa tak, taki radosny byłem. Normalnie kurwa energia pełna. Chuj, że na treningu w ogóle już siły nie było pod koniec, ale jak wyszedłem, to jakbym normalnie nie wiem, jakiego energetyka się nachlał albo co tam nawciągał, nic nieważne. A kurwa on po treningu robi to z, nie wiem, czy z pasji, z głupoty, a on... Komiks, o, komiks idę czytać.
prysznic.
Okej, tylko proszę cię nie siedź długo, bo zaraz będzie kolacja.
Okej.
W czasie, gdy Karol
Kurwa, to brzmi jakaś muzyka, jakby tu mieli kogoś w pokoju pobić, nie musiał zareagować.
brał prysznic, Brygida postanowiła go rozpakować.
No i oczywiście
Oj, będą narkotyki, jak nic.
torba na samym środku leży, nierozpakowana. Znowu nie mógł rzeczy do prania nawet dać.
Zajebisty sprzęt karate. W sensie ja nie trenowałem karate, ale wydaje mi się, że na karate... Oni tam w ogóle w butach chodzą? Chyba nie. Nie, dobra, nieważne.
Jak zwykle.
I tam będzie prezerwatywa. Coś tam leży.
Ale co to jest?
Mama znalazła w rzeczach Karola pojemnik z gazem łzawiącym,
A co to jest? Co to za diabelstwo?
paralizator oraz kominiarkę.
O kurwa, O! O! A czemu tu mamy cenzurę? Uuu. To chyba jednak nie do końca jest Karol, czy jak on tam miał, to może jest Karolina jednak.
Możesz mi to wytłumaczyć?
Czy ty grzebałaś w moich rzeczach?
Nie zmieniaj tematu, tylko mi wytłumacz, co to jest.
Kupiłem to do obrony.
A przed kim ty się chcesz bronić? Na co ci ta kominiarka?
Kurwa, to on chodzi na karate? W ogóle w sensie ja tam nie wyzywam, jak ktoś trenuje, no ale dla mnie to osobiście nie, no nie dla mnie, ale dobra. Ja bym poszedł na MMA, ale to ja, może ktoś poszedł na karate, ale to chodzisz na karate, MMA, whatever i co, i kupiłeś sobie paralizator i gaz? To po chuj ty na to karate chodzisz w takim razie, no chyba to tam raczej, no nie. No i dobra, nie wiem.
Ty musisz mnie wiecznie czepiać? Po prostu zawsze.
Kiedy się musisz mnie czepiać? Zawsze! Kurwa! Kurwa, zaraz odleci.
Czepiam się, bo się o ciebie martwię.
To się nie martw, po prostu mnie zostaw i wyjdź.
Ale słuchaj,
Wypierdalaj z tego pokoju.
to ma zniknąć z tego
Nie poskładałaś ubrań, matka, widziałem.
Domu. Czy się rozumiemy?
No tak, o, przez okno.
Pytam, czy się rozumiemy.
Tak!
Okej, ale pamiętaj.
No i co wariaty
O, są te kurwa wariaty nasze. O, patrz, jakie mają pedalskie ubrania. Chyba, że to nie ci sami, ale dobra, chyba to ci sami, bo tak mi się wydaje. Chyba fabuła o to chodzi, nie? To zobaczcie, jakie mają pedalskie te kolory, bo to chodziło o pedalski kolor plecaka, nie? No to tam był czarny, tu też mamy dwóch panów w czarnych jeansach, Jezu, dresach, sorry. I w dwóch czarnych, i dwie pary czarnych butów, nie? Ten ma w ogóle czarne włosy, to już w ogóle przechuj jest totalny. I nie wiem, kogo oni skosili, że tyle kasy mają, teraz przyjdzie i im zrobi.
mówiłem, że szybko pójdzie.
No dokładnie tak, ten się prawie w gacie stary poszło, widzieliście to?
Proszę.
Czyli mamy bandę SMX-ów na osiedlu, którzy piją piwo i opierdalają dzieciaki. Tak przez 2 tygodnie. I psów w ogóle nikt jeszcze nie wezwał, nie? No w ogóle.
Czego tylko tyle?
Haha, bo to był mój pomysł. To ja sobie biorę
Kurwa, to kurwa, dał mu dwie pięćdziesiątki sobie, chyba dwie dwusetki zostały. O kurwa, ty patrzcie to. Teraz zobaczyłem, patrzcie, jak stoi już tam z kominiarą, zaraz ich najebie. Superman! Kurwa, nie wiem, jak Black Hole może się będzie nazywał, czarna dziura. Jebnie ich tym gazem.
największą marżę.
Ale ja mu ryj robiłem.
No i co, zaraz ty możesz mieć
No i co z tego, jesteś głupi, dałeś się wkręcić, kurwa, debilu głupi, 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 głupi.
ryj obity.
O!
Lepiej pij piwo i nie marudź.
Dawaj mu hajs.
A będziesz pił ten, przez kurwa tą. Oj, kurwa, i mi nie wyszło przez to, jak ci wenflon. A wiecie, o co chodzi.
To mi go zabierz.
I zaraz mu weźmie tak butelką, zapierdoli w łeb i zabierze.
Panowie, musicie sobie to wyjaśnić, ale przyjaciele, żeby się bili, panowie, dajcie spokój.
No właśnie, weźcie jak kobiety tak za włoski się poszarpcie albo coś. Albo zagrajcie. W co grają mężczyźni? Kurwa, jestem mężczyzną? Nie wiem. Chuj, nie wiem. W kamień papier zagrajcie, nożyce. 1, 2, 3.
Karol, podbudowany lekcjami karate, zaczął obserwować osiedlową grupę chuliganów. Jego
Czy dobrze mówię, że to ta sama grupa? To kurwa 2 tygodnie kroju ludzi, nikt na policję jeszcze nie zadzwonił.
wielogodzinne szpiegowskie eskapady wzbudziły zaniepokojenie mamy.
Te szpiegowskie eskapady, nie? Kiedy wracasz od szkoły o 14, czy tam nie wiem, podstawówce pewnie jest. Wracasz o 14, znaczy wychodzisz ze szkoły o 14, raz o 15, matka się niepokoi, gdzie ty przez tą godzinę byłeś. Też niektórzy tacy rodzice są. Ja się takich nie miałem.
Możesz mi wytłumaczyć, gdzie się włóczysz? Tyle godzin?
Ja...
Słuchaj, miałam już dzwonić na policję. Co ty
O, pobił się, bił się, kurwa, o, miałem dzwonić na policję, nie wróciłeś, 30 minut liczyłam ze stoperem w ręku. <laughs> Kurwa, co się dzieje, czemu matka go leje?
sobie myślisz? Karol, co to ma być?
Tego samego dnia po
Przychodzi taki pan, któremu ukradli piwo pewnie z tego i z tej furgonetki.
południu przypadkowy przechodzień znalazł na chodniku nieprzytomnego, mocno pobitego mężczyznę.
O kurwa, to jednak się napierdalali. Ho, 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 to nieźli koledzy.
Chłopcze, co ci się stało?
A nie, to ten nasz superbohater go tak najebał, a tamtych dwóch to uciekło ze strachu, nie? Chłopcie, to ty... O, portfel. A nie żyje. Dobra.
Mężczyzna, widząc, w jakim stanie jest poszkodowany, zadzwonił pod numer alarmowy 112.
Niezły 112, nie? Kurwa, to mi się wydaje, że jest 1, 1, 2, nie? On zrobił. Kurwa, i dopiero wziął ten telefon do ręki. Durnych reklam, ile ja się muszę naoglądać, to wy nawet nie wiecie.
Otrzymaliśmy wezwanie do pobitego mężczyzny. Na miejscu
Kurwa, w ogóle ja ostatnio oglądałem szkołę i był taki strażak. I ten chłop wygląda jeden jak ten strażak. Chyba już zmienił profesję. Szybki jest, starszy sierżant sztabowy. Kurwa.
udzielana była mu pierwsza pomoc medyczna przez ratowników medycznych. Niestety z poszkodowanym nie było kontaktu. Sprawa została przekazana do Wydziału Dochodzeniowo-Śledczego Policji.
No i tyle, spisałem notatkę. Kurwa, żyje, nie żyje, nie wiadomo. I...
Postanowiła poprosić o pomoc
Nasz super bohater robi super pompeczki.
Natalię.
Siemka, nie przeszkadzam?
Kurwa, ja po mąkę przyszłam znowu. Masz może, bo mama w kuchni nie miała.
Hej, hej, wchodź, wchodź.
Niarce, zostałeś jakimś kibolem, czy co?
Weź, moja matka cię tu nasłała, czy co?
Nic jej nie powiem, słowo.
Ja nie jestem kipulem, ja jestem super bohaterem!
Bo jest taka sprawa. Bo ja jestem superbohaterem.
Że co?
No, myślisz, że ściemniam?
A nie
A pokazać ci moje nowe ciosy karate? O kurwa! O!
ściemniasz?
Nie. Myślisz, że co?
Myślisz, że co, że ta klata się sama zrobiła, te łapy też, kurwa? Nie, nie.
Że taki chłopak to nie może myć?
Wiesz co, wczoraj złapali jednego z tych dresiarzy, który dokuczył mojemu młodszemu
Kurwa, złapali, karetka po niego przyjechała, nie?
bratu. Ktoś go podobno mocno sprał. Chyba
Kurwa, chłop 2 tygodnie trenował karate i najebał jakiegoś ziomka, który był, no nie wiem, pół raza większy niż on, nie? Kurwa, to ja to już w ogóle, nie wiem. Ja to jestem super, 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 super bohaterem. Ja to w ogóle powinien odlecieć, kurwa, najlepiej.
nie chcesz powiedzieć, że to byłeś ty.
Ale ci.
Ciebie kompletnie powaliło, kretynie, możesz za to do więzienia.
Ciii, to nie ja. Znaczy to ja, ale ciii.
No, ale nikt się nie dowie.
Nikt?
No jak nie, już pierwsza osoba się wiedziała, nie? Kurwa, jakby...
A kamery, dowody?
Kurwa, kamery za garażami, nie?
Ci w ogóle do łba strzeliło.
Weź, i tak mnie w ogóle nie zrozumiesz.
No to przekonamy się, mów.
No dobra, bo... Wiesz,
No bo kiedyś to w szkole mi zabrali kanapkę. Ja powiedziałem, nie, to nic nie będzie, będę super bohaterem. No i od tamtego czasu trenuję, a w zasadzie to od 2 dni, tygodni, miesięcy, lat. Nie wiem, jestem już zajebisty, wyjebał mi jego.
jak zginął mój tata, no nie?
Miałeś
Kurwa, najebał go mistrz karate.
Wypadek samochodowy.
No tak, wykrwawiał się na śmierć w samochodzie, a wiesz, co ludzie robili? Nagrywali go swoimi telefonami. I
Kurwa, co ludzie robili? Ktoś miał wypadek samochodowy, leży, jak wykrwawia się tam, kurwa, już ostatnie podrgawki, a inni siedzą i... O, <laughs> jaka beka! Kurwa, jestem ciekaw, jak to by to wyglądało.
Bijesz ludzi.
tak, ludzie to tchórze i ktoś się powinien
Dlatego bije tchórzy, kurwa, nie, dobry łeb.
tym wreszcie zająć.
Karol, skończ z tym serio. Jak nie przestaniesz się wygłupiać, powiem wszystkim twojej matce.
No i kryminał, murowany.
Na początku rozbawiło mnie wyznanie Karola, ale potem, gdy dowiedziałam się, że pobił człowieka, przeraziłam się. Nie chciałam go wydać, ale może powinnam. Przydałby mu się kubeł zimnej wody.
To wekuś kubeł wody, kurwa, i mu wylej na łeb, a po drugie uważając na karate od 2 tygodni, więc ja bym nie cwaniakował.
Karol, pomimo tego, że obiecał Natalii,
Chuj, on już wyjeżdża do Afryki, nie zabiera swoje najcenniejsze rzeczy, gaz, paralizator, kominiarkę, <laughs> spierdala.
by samemu nie wymierzał sprawiedliwości osiedlowym chuliganom, wybierał się na kolejną eskapadę.
Potem są te babcie, które mówią, kurwa, to dobry chłopak, dzień dobry zawsze mówił, zakupy pomógł wnieść, co chuj panu chodzi, jak on kogoś zabił niby,
Kilka dni później Karol, wracając ze szkoły,
O, masz wjazd na budowę, wjeżdżaj tam.
pod blokiem spotkał swoją sąsiadkę Natalię. Dziewczyna
O, widzicie, o tym właśnie mówię, teraz powiem dzień dobry, zakupy jej wniesie.
była bardzo zdenerwowana.
Tomek! Tomek!
Ja pierdolę, ta laska jest jakaś głupia, jak nie wiem. Ona kurwa biegnie, krzyczy Tomek, nie widząc go zakładam, bo pobiegła w ogóle w innym kierunku. Ale skąd ona wie, że on tu jest jak taki super bohater? Tomek! Tomek! Już jestem! Co się stało? Nadworna kobieto, w czym mogę ci pomóc?
Mogę znaleźć Tomka. Poszłam po telefon, jak wróciłam.
A dobra, to ja jestem debilem, ja pierdolę, ten chłop nie ma na imię Tomek, dobra, nieważne.
To Tomek!
Ej, wyluzuj, może spotkał jakiegoś kumpla
Kurwa, czy to jest ten znowu, nie wiem, czy jej brat tam powiedziała, jest znowu jakiś chłop, jej kolega, ten mały, co ma pedalski plecak czarny. Znowu ktoś go, kurwa, bije za garażami, co się tym z dzieckiem tak znęcają, halo.
i poszli pograć na konsoli.
Miałam odprawić na korki z matmy, na pewno by sam nigdzie nie poszedł. Tomek!
A jego telefon?
Jest sygnał, ale nie odbiera. Tomek! Jest
Ty, ale to w ogóle jak kogoś szukamy, no to może pójdźmy tam, gdzie on miał być. Zadzwońmy tam, gdzie miał być. Albo drzyjmy mordę na ulicy. Tomek! Tomek!
tam!
No mówiłem ci, że jak cię jeszcze raz zobaczę
O kurwa, mówiłem ci, że jak jeszcze raz cię zobaczę przy tych garażach, mordo, z tym pedalskim czarnym plecakiem, no to ci ten znak w dupę włożę, czego ty nie rozumiesz, no.
w tym plecaku, to masz pojechane.
Zostawcie go!
Spokojnie.
Maleńka, wyluzuj, my się tylko tak tutaj z nim bawimy.
W ogóle co to jest? To już nie są gimnazjaliści, ani liceum. Jest jakiś chłop z brodą, który wygląda na 25 lat, kurwa, jakoś tak myślę mocne, nie? Tak wygląda. W ogóle kto normalny bije dzieci, kurwa, jakieś ośmioletnie za garażami? Co się, kurwa, dzieje w ogóle? What the fuck? Czemu jemu jakoś nie wpierdoli jakiś Gimnazjum albo coś takiego. Co się odpierdala?
On mi zabrał mój telefon! Oddaj mu telefon, albo zadzwonię na policję.
Nie zabiorę, nie oddam mu telefonu, ty głupia szmato, bo ma pedalski plecak, nie widzisz czarny. Puknij się.
Chyba sobie jaja robisz, szmato.
Chyba to... O, szmato, jak ją ciśnie.
Ona nie żartuje, jeśli stąd nie pójdziecie, zaraz zadzwonię po psy.
A ty w ogóle coś do mnie mówisz,
Ty taki super bohater i dzwoni na psy. No a myślałem, że mu tam wykurwi jakieś dziwne techniki i... Kurwa, dzieci, o mnisi chodzą, kurwa.
cwaniaku? A nie od razu na psy dzwonisz, co?
Konfidencie, nie dzwoń!
No, dawaj.
Halo, policja?
Stary, zawijamy, zawijamy,
Kurwa, żeby tak na każdego działało, ktoś chce ci wpierdolić, to byś mówił: wypierdalaj, bo zadzwonię na psy. O, sorry, mordo, nie, nie dzwoń, zawijamy.
zawijamy.
Psy dzwoni, dobra.
Telefon!
Masz, się uwła.
Tomek, zrobili ci coś? Już nie płacz, okej? Wracamy do domu. Pomożesz mi go odprowadzić?
Muszę
Jakie to jest w ogóle skurwysyństwo. Napadać na ośmiolatka w wieku, nie wiem, 20, kurwa, ile oni mogą mieć? 18? Gdzieś to we łbie w ogóle nie myśli, co to jest za popierdolony scenariusz, żeby napadać na dziecko.
załatwić jedną sprawę.
Co
Wezmę teraz, kurwa, knife i ich zapierdolę nożem.
załatwić?
Ktoś im musi dać wreszcie nauczkę.
Nie idziesz?
Nie.
Nie, ja odpalam swoją supermoc. Kurwa, paralizator i gaz w jednym. Ich zapierdolę.
Karol, wracaj, nie mogą cię zabić! Proszę cię, wracaj!
Dobra. O, co jest? Da? Gleba. Daj ten paralizator. Te, chodź tutaj. Tu się. Zaraz
<laughs> I chuj. I tego kurwa 2 tygodnie karate, nie wiem po co kurwa były. Chyba on 2 tygodnie sobie paralizator załatwiał na lewo.
sprawdzimy, kto to. Ty, to ten zdziro tej...
O, to ta menda, ja pierę.
Ta, co chciała nas na psy pozwać.
To on!
Ciśniesz go, dobrze mu tak.
No, ciśnij go, możesz go zajebać i pójść siedzieć za zabójstwo. Dobrze.
Dawaj.
Zostawcie go! Zostawcie go!
Ty, lota, lota.
Karol,
Chuj, uciekaj, bo jakaś stara baba przybiegła z torebką i wypierdoliła, pewnie kamienie tam miała.
Karol, synku, ocknij się.
No jak dla mnie to na bank on już nie żyje.
Nie oddycha.
Może zadzwonię po kogoś.
On nie oddycha, dzwoń po pogotowie, szybko.
Jakby coś, ale kiedyś miałem, jak się nie mylę, znaczy miałem ten kurs na prawko, nie? I tam ratownik mówił chyba, że jak się nie udzieli, w sensie ten resuscytacji oddechowej się nie zrobi w ciągu minuty, to nie, bo mózg po 30 sekundach zaczyna coś tam mu się włączać, a po minucie nie żyje, jeżeli się mylę, możecie mnie poprawić, ale tak mi się wydaje. Więc raczej nie zdąży tu nikt przyjechać, a oni go nawet nie reanimują.
2 miesiące.
I on dostał supermoc w paralizatorze, kurwa, nie?
Karol opuścił w końcu szpital i powoli wracał do zdrowia. Igor S.
Kurwa, to on długo był w tym szpitalu, 2 miesiące? Co on tam, kurwa, robił 2 miesiące? Jeżeli faktycznie przeżył, to raczej by po 2 tygodniach wyszedł, tak mi się wydaje, nie?
i Patryk W. oczekiwali w areszcie na proces.
Chuj, ale on nie poszedł siedzieć za jakieś tam pobicie, nie? Nie, w ogóle.
Otworzę. O, witam, cześć.
Dzień dobry. Hej.
Cześć. Ale ślicznie wyglądasz.
Dziękuję.
Życzę wam udanej zabawy. Dobrze się bawcie, tylko nie za dobrze.
Co
O, tylko nie za dobrze. Masz prezerwatyw.
ty, mamo, będziemy grzeczni.
Dzieci i młodzież, nie radząc sobie z problemami dnia codziennego,
Kurwa, czytają komiksy, nie? <laughs> To jest najgorsze, co może być.
mogą uciekać w świat filmów, gier komputerowych czy
Narkotyków, alkoholu. A jeszcze pojebańcy się, kurwa, niektóre ciął, to jest w ogóle już dla mnie debilizm.
internetu.
No i dobra, no i to by było na tyle. Był chłopaczek, był superbohaterem, dostał kurwa paralizatorem i już nie był superbohaterem. Takie podsumowanie tego odcinka. Dzięki, że oglądałeś, jak ci się podobało, zostaw łapkę w górę albo kurwa jej nie zostawiaj. Widzimy się w następnym odcinku, cześć. A ja wziąłem węża i mam plus 5 do spierdalania, więc spierdalam.